Do zrobienia ciągle tyle mam. To nie czas na bzdury, bo ja inaczej widzę świat. Miasto gna, pogania nas, ludzie łatwo chcą wszystko mieć. A ja wiem dokładnie, czego pragnę i zbliża mnie do tego każdy dzień. Udało prawie się osiągnąć cel. Mówią mi, że oszalałam. Ja mam to gdzieś. Droga to niełatwa, pod wiatr i deszcz. Teraz nic już nie pokona mnie, udało prawie się. Kiedyś mi powiedział tato, że się mogą spełniać sny. Ale nie czekaj na to, tylko pomóż im. Nawet gdyby nikt nie chciał pomóc mi, ja wiarę w siebie ciągle mam. Nagle któregoś dnia wygram i zadziwię świat, udało prawie się osiągnąć cel. Będę niedługo już tam, gdzie chcę, udało prawie się. I ja to wiem. Chociaż droga to niełatwa, pod górę nadal jest, ale nie ma więcej oprócz moich marzeń, nie podam się. Osiągnę cel, tak ja to wiem. To wiem!
Tadeusz Śliwiak, Kwiaty dla nauczycieli. Za to, że wiemy, dokąd Wisła płynie i gdzie się mieści Tatr, największy grzbiet. I jakie nosił król Sobieski imię, że rzekę trzeba pisać przez R Z.
Za to, że wiemy, co Kopernik zdziałał, ile to jest siedem razy trzy. Gdzie Rzym, gdzie Krym, gdzie Niedźwiedzica Mała, że rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Że tak dokładnie pamiętamy przecież o tym, że woda przy stu stopniach wrze, że polskie statki płyną z portu Szczecin, że na wieży mariackiej strażak w trąbkę dmie. Za to wszystko, co jest dla nas tajemnicą, przed nami jeszcze sporo szkolnych lat. Za to składam Wam dziś wiele życzeń, a z nimi jesienny, najpiękniejszy kwiat.
Każdemu uczniowi radość się udziela, gdy zbliża się Dzień Nauczyciela. Z okazji tego zaszczytnego święta niech każda buźka będzie uśmiechnięta. Wszyscy nasi kochani nauczyciele do swoich uczniów cierpliwości mają wiele. Za naukę, za trud, jaki jest wkładany, przeogromny bukiet życzeń wkładamy. Życzenia szczere, prawdziwe, z uczniowskich serc płynące, jak świeże kwiaty pachnące na polskiej łące.
Wokół rudo i złociście, jesień smutna, wykluczone. Nawet jeśli trochę pada i wiatr psotny czapkę zwieje, jeśli smutna, to przesada, przecież wcale taka nie jest. Masz kalosze, pelerynę? No więc biegnij na podwórze. Jesień ma radosną minę, wołaj skacząc przez kałużę. Każdy o tym się przekona, tańcząc w deszczu kropelkami. Jesień się uśmiecha do nas, gdy ją śmiechem zachęcamy.
Życzymy naszej drogiej pani, by każdy dzień był miły dla niej, by ranny budzik srebrne dźwięki układał dla niej w takt piosenki, by zaczynała dzień wesoła i żeby znikła zmarszczka z czoła, by wiatr jej pachniał, śmiech jej szumiał, by każdy w klasie ją rozumiał.
Dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa. Kto mnie nauczył liter pierwszy, by mnie słowa składać mógł. I kto mi czyta setki wierszy i bajeczek dźwięk podniósł. Kto w każdej chwili zagra berka i na trudne sposób ma. Tak to jest nasza pani nauczycielka, dla niej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa.
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. I see you next to never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or however I will be right here waiting for you. I took for granted all the time that I I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the
Z okazji Dnia Nauczyciela składamy naszym nauczycielom serdeczne życzenia wielu sukcesów zawodowych, spełnienia obranego celu oraz tego, aby podejmowany trud był źródłem satysfakcji i społecznego uznania.
Każdemu uczniowi radość się udziela, gdy zbliża się Dzień Nauczyciela. Z okazji tego zaszczytnego święta niech każda buzia będzie uśmiechnięta.
Wszyscy nasi kochani nauczyciele dla swoich uczniów cierpliwości mają wiele. Za naukę, za trud, jaki jest wkładany, przeogromny bukiet życzeń składany. Życzenia szczere, prawdziwe, z uczniowskich serc płynące, jak świeże kwiaty pachnące, rosnące na polskiej łące.
Drodzy nauczyciele, dziękujemy Wam za serce, uśmiech, dobre słowo, zachętę do pracy, gdy nic się nie udawało i pochwałę, gdy wszystko szło dobrze. Za pomoc w odkrywaniu tego, w czym jesteśmy najlepsi i przekonywanie, że możemy zrobić więcej, niż się spodziewamy. Za pokazanie nam, że się liczymy i jesteśmy ważni. Za to, że w tak wielu sytuacjach możemy zawsze na Was liczyć.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and
I dziś ścieżynką złocista jesień i tysiąc liści w fartuszku niesie, a w każdym liściu pani jesieni zagląda tysiąc słońca promieni. O jeden jak, o jeden listek jak serce złote, poproszę jesień, w bukiet go wplątę i dam go naszej pani, bo wiecie, ta nasza pani najlepsza w świecie.
I choć świat się zmienia, to nadal są w modzie szczere życzenia,
którymi pragniemy dziś wyrazić wdzięczności wiele dla Was, drodzy nauczyciele.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela!
Słowo miłość, słowo wdzięczność. Dar to skromny, dar uczniowski, wyśpiewany z serc jak z nut. Wszystkim nauczycielom z okazji Dnia Nauczyciela życzymy
zdrowia, cierpliwości, wytrwałości, sukcesów, dobrych uczniów, wyrazu miłości, szczęścia.
Rzeczy szósta.
My lover's got humor. She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, a fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Yeah. Amen. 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 Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. If I'm a pagan.
Jarosław Iwaszkiewicz, Mapa pogody. Pogoda lasu niechaj będzie z tobą. Promień przedarty przez dwa liście dębu. Ptaszek Zygfryda, co opowiadał o śpiącej dziewczynie. Szmer gałęzi, szmer lasu Liszta i Wagnera. Dębu, co wisi u nas nad fortepianem. Pogoda lasu. Pogoda. Pogoda. Pogoda burzy niechaj będzie z tobą. Pogoda sinej chmury i zielonych źrenic. Żagli zerwanych, pogoda Mirandy, pogoda nawałnicy, pogoda jeziora Genezareth. Niech cię uciszy. Pogoda. Pogoda. Pogoda nieba niechaj będzie z tobą. Przepaski Oriona, blasku Plejad, śpiewu łabędzia lecącego w górze, obszaru galaktyki, objętości mgławicy, antymaterii, pogoda nicości, pogoda, pogoda, Pogoda domu niechaj będzie z tobą. Jasnego pokoju, nakrytego stołu, białego sera, mleka, kawy, wiśni. Drobnych przedmiotów, których pochodzenie my tylko znamy. Fotografii, o których tylko my coś wiemy. Pogoda roślin pokojowych, choinek, aloesów. Pogoda naszych piesków. Pogoda, pogoda, pogoda ziemi niechaj będzie z tobą.